Some good work down there.
Generalnie multi naprawdę daje radę, jeszcze może bym się przyczepił do małej różnorodności tych wszystkich zadań, bo są dosłownie trzy ich rodzaje. Zabicie konkretnych rodzajów przeciwników, obrona jednego punktu, no i to, co widzieliście wcześniej, hakowanie terminali. To wszystko nawiązuje do jakichś trybów multiplayer z gier bardziej poświęconych właśnie sieciowym zmaganiom. A znów można by znacznie więcej tutaj tych zadań wymyślić. No już ja sam na poczekaniu wymyśliłem odmianę i Capture the Flaga, żeby przenieść jakiś przedmiot. To bardzo silny przeciwnik. Jednak najgorsze w przypadku żniwiarzy są Banshee, to są takie przerobione Asari, które dosłownie rozrywają nam tarczę, jeżeli podejdą bliżej i takie, nie wiem, przeraźliwe wyki wydają z siebie.
Top marks, team. Enemy down to half strength.
Pojawiło się kolejne zadanie, tym razem mamy zniszczyć określone cele i tu widzicie ten brutal jest jako pierwszy, więc trzeba się postarać. Bardzo fajne zadatki mogą być na grę klanową. Już sobie wyobrażam grupy graczy, które koncentrują się na konkretnych rasach czy klasach wręcz. Tutaj osobniki różnych ras mają różne umiejętności. To nie jest tak, że zawsze będzie nam się grało tak samo, jeżeli weźmiemy różnych przedstawicieli jednej klasy. Jejku, co tu się dzieje?
Half the target's down. Keep on it. New target spotted.
Bardzo lubię ten pistolet maszynowy. Zawsze go sobie na zapas biorę.
Time is short. Get to your target.
I mamy nasz cel.
Pięknie. Dostajemy bonus w postaci kredytów zarówno za samo wykonanie, jak i za czas. I teraz pozostaje już dobić resztę, przejść do następnej fali. Tam jakiś cwaniaczek jeszcze. Mimo iż ogólnie ten tryb naprawdę wypada na plus, to sądzę, że ma też potencjał do ulepszenia w kolejnych częściach Mass Effecta, no, które na pewno kiedyś powstaną. Map jest niestety mało, tu z kolei jest potencjał na DLC. Co mnie osobiście może trochę martwi, no ale nikt nie każe tego kupywać. I słyszę Banshee, no więc widzę dużo tutaj możliwości ulepszeń. Martwi mnie taki sztywny podział, żeby zawsze były trzy rasy dla każdej klasy przyporządkowane. Brakuje mi czasami różnego rodzaju mieszanek, które wydawałyby się naturalne. Na przykład, nie wiem, typowego Wrexa z jedynki Mass Effecta nie można zrobić, czyli pół żołnierza, pół biotyka, bo nie ma po prostu takiej mieszanki. Właśnie upadłem. Musimy standardowo, jak to w grach tego typu, naciskać A, żeby przeżyć dłużej, żeby móc zostać podniesionym. Ale może ja nie będę czekał, widzę, że tu nikt się nie wybiera do mnie, więc użyję umiejętności podniesienia się. Dół na krzyżaku. Brakuje mi tu różnych opcji kustomizacji wyglądu, nie tylko w zakresie kolorów. Fajnie by było różne pancerze losować, tak samo jak bronie. Ulepszenia do nich, wszelkie takie rzeczy, zmieniać też twarze. Na przykład dla Turian. Jeszcze jeden typ przeciwnika, on jest o tyle denerwujący, że te małe takie z siebie potworki wypuszcza, które no co najmniej uniemożliwią zawsze uzyskanie tarczy. Zostałem teraz ładnie poniesiony przez towarzysza, współpraca generalnie tutaj bardzo popłaca. I to cudowne zróżnicowanie, naprawdę będę to powtarzał. A to jest naprawdę świetny patent, żeby mieć zawsze gdzieś niewidzialną osobę w drużynie, żeby ktoś wspierał ze snajperki, żeby, nie wiem, ktoś uderzał, ciskał wrogami mocami biotycznymi. To jest po prostu świetny temat. Można zarówno pogłębić system walki, jak i te wszystkie opcje, o których wspomniałem wcześniej. Idzie i Banshee. To jest taki najbardziej wredny, jak dla mnie, przeciwnik.
No ale sądzę, że na tym poziomie trudności damy sobie radę. Może wyrzutnię zaprezentuję. Nacisnę górę na krzyżaku, wyciągam to przytrzymać i atak. Uff. Prezentacja wyszła średnio. Teleportacja uratowała tutaj tę zmorę. Inne grupy też mają takich specjalnych przeciwników. Cerberus na przykład mechy. Gety mają różnego rodzaju swoich behemotów czy miotacze ognia. To, co mi się jeszcze podoba w przypadku Multika w Mass Effectie 3, to to, że BioWare naprawdę wspiera ten tryb. Już ze 3 operacje były przewidziane, takie eventy dla graczy. W ten weekend ma się odbyć następny i mamy eksportować postacie do singla. Bardzo fajnie, że no ktoś siedzi, pilnuje, żebyśmy się nie nudzili. Pytanie oczywiście, ile to potrwa.
We lost a ship in the area. Search for reports.
Zaczyna się teraz ostatnia fala broniąca i musimy tutaj... To jest złe miejsce do obrony. To jest złe miejsce do obrony, ponieważ wrogowie nie przychodzą stąd, ale też stąd wyskakują zza krawędzi. Fal jest 11, 10 fal bronienia, ostatnia fala ewakuacji. Mam nadzieję, że sobie obejrzymy, jak to wygląda. Spróbuję jeszcze raz tej bazuki. Udało się, bazuka bardzo fajnie zdejmuje jednym strzałem tych mocniejszych wrogów. Więc jeżeli się sobie drużyna bardzo tak, no rozsądnie rozdzieli naboje, no to mogą nawet na wyższych poziomach sobie bardzo sprawnie, fajnie przetrwać.
Half the security protocols are down. Keep going.
Użyję sobie teraz amunicji. No i widzicie, w takim jednym meczu były wszystkie trzy rodzaje zadań. Jest to no mało. Można więcej tego typu wyzwań w trakcie zwykłej obrony wymyślić. Tak więc naprawdę materiał do ulepszania jest tutaj co niemiara. No możliwe, że po prostu zostawili sobie coś na przyszłe części. Bo naprawdę zabawa jest przednia. Jeżeli ma się zróżnicowaną drużynę, można bardzo dużo wywalczyć. Przy współpracy nawet szczątkowej. To jest bardzo nieźle. Hakowanie ukończone, wybijemy teraz resztę i się wynosimy stąd. Dostajemy teraz bonus za mapy, za przeciwnika, za poziom trudności. I będziemy się za chwilę zmywać.
To chyba też w tym miejscu, czy nie? Tak, też w tym miejscu. Nie musimy cały czas siedzieć w tym kółku, po prostu oby przebywała w nim jak największa część naszej drużyny, bo za to też są bonusy, kiedy odliczanie dojdzie do końca. Zawsze są takie fajne miejscówki na mapach, gdzie można siedzieć i się bronić, żeby na sam koniec wykonać taki sprint. Tutaj jest akurat tutaj ten balkonik. No, zazwyczaj wszyscy siedzą tam, teraz widzę chyba jedna osoba. I to jest bardzo fajne pole do strzału. Punkty za zabójstwa na szczęście są rozdzielane w miarę sprawiedliwie, czyli że no się dostaje tyle, ile się zadało obrażeń przeciwnikowi. Wow. Trzeba stąd spadać. Jeszcze pół minuty, nie chcielibyśmy teraz odpaść z gry. Nie ma tak, że... Nie ma tak jak, nie wiem, w strzelaninach, że się jedne punkty dostaje za asysty, jedne za zabójstwo, tylko po prostu wszystko adekwatnie do naszego udziału. Kurczę, ktoś upadł. Dobra, chyba się go już nie uda uratować. I widzicie, częściowy ratunek, tam kolega niestety upadł za statkiem, już się nie dało go podnieść. Za częściowy ratunek dostajemy trochę mniej punktów. No i tak to mniej więcej wygląda. To sobie szybko zobaczycie podsumowanie, a ja może podsumuję sam tryb. Jest on bardzo fajny, zostawia tutaj bardzo dużo pola do popisu. Zgrane drużyny, które będą wybierały swoje postacie pod jakiś ogólny plan. Bardzo, bardzo dużo mogą tutaj osiągnąć. Fajne jest wsparcie ze strony BioWare'ów w postaci tych wszystkich operacji. Jednak no, pola do popisu w przyszłych grach jest tutaj też dużo i na pewno można by fajnie rozbudować ten tryb. Więc multi w Mass Effectie 3 i tak ciągnie dość wysoką ocenę końcową w górę, więc dzięki wielkie za uwagę. Na razie. Generalnie multi naprawdę daje radę, jeszcze może bym się przyczepił do małej różnorodności tych wszystkich zadań, bo są dosłownie trzy ich rodzaje. Zabicie konkretnych